Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejną edycją, już nie wiem którą w naszej karierze, First Sentence Challenge, czyli czegoś, co zakrzyknęliście, że chcecie zobaczyć i oto jest, przybył. Mamy przygotowane w założeniu pięć książek, czyli dwie książki bardzo stare, jedną książkę z naszych ulubionych i dwie nowsze. Mamy też przygotowane zapasy, gdyby się okazało, że mamy one brain cell i po prostu wybrałyśmy te same pierwsze zdania i w ogóle. Więc jak zwykle zasady tej zabawy są bardzo proste. Za pierwsze zdanie trzy punkty, za drugie zdanie dwa punkty i za trzecie zdanie jeden punkt. Jak nie zgadniemy, to idziemy do pokoju wstydu i nie dostajemy żadnych punktów. Odezwiesz się w tym filmie, czy jeszcze nie?
Zakładam, że dowiemy się, kto wygrał dopiero przy montażu, jak będziesz podliczać punkty.
Tak. Tak.
Także nie będziemy się na tym skupiać i ciśniemy do przodu.
Yes. Kto pierwszy?
Wszystko jedno, może być ty.
Okej. Dobrze. <laughs> Oczywiście będziemy w trakcie wy, wychmukiwać pewne rzeczy istotne, czyli imiona, miasta, które mogą, wiecie, no w ogóle nazwy własne, które mogą być zbyt naprowadzające.
<laughs> Tak. Tak.
Więc tak, pierwsze zdanie książki numer jeden. Służba wołała na nich mm, małe duszki, bo byli najmniejsi i najmłodsi i nawiedzali dwór księcia jak rozchichotane widma, wpadając i wypadając z pokojów, kryjąc się w kredensach, by podsłuchiwać, zakradając się do kuchni, by skraść ostatnie letnie brzoskwinie.
To jest któryś Cień i Kość, któryś.
Który?
Tylko właśnie nie wiem, który.
No.
To jest któryś ze, wstęp, ze wstępów z trylogii Grisha Leigh Bardugo.
Mhm.
Drugi?
Nie.
Trzeci?
Nie.
Pierwszy?
<laughs> Tak.
<laughs> Naprawdę? Myślałam, że nie wziąłeś pierwszego, bo to byłoby zbyt obvious, dlatego powiedziałam drugi.
Nie no, tutaj tylko to maleńczki było obvious, ale stwierdziłam, że ten...
Nie, nie, bo wiesz co, ja tak jakby, jakby wiedziałam, że to będzie to, nie? Tylko miałam takie...
Aaaa.
Nie wiem, który tom. <laughs>
<laughs> Nie no, to było, to było jako proste. To było jako proste. Let's go.
Mój problem polega na tym, że ja nie ułożyłam ich w, w kolejności łatwe i trudne.
Jak to nie?
Więc zrobię to teraz tak bardzo roboczo, bo miałam któreś, które rzeczywiście było...
Ja jedno wzięłam ci takie, że się zestasz i przypomniałam sobie, że nie zamknęłyśmy okna, tam strasznie wyje ten pies.
Ja nie wiem, czy to czasem nie było też w którejś poprzedniej edycji, ale nie chciało mi się tego sprawdzać, jakby będę szczera.
No. Ja na pewno mam jedną rzecz, która była.
Nie pamiętam, więc jedziemy.
No.
Godzinę temu pierwszy zimowy śnieg począł opadać na ulicę X Y Z.
O, kurwa cię zapiął. Nie mam ani w ogóle no clue. Jak?
Przeczytać jeszcze raz?
Tak.
Godzinę temu pierwszy zimowy śnieg począł opadać na ulicę... <laughs>
Począł. To jest jakaś językowa wskazówka. Godzinę temu, czyli coś, co się dzieje w zimie. Na ulicę, czyli w jakimś mieście. Miasto, śnieg, godzina i począł. To jest bardzo dużo wskazówek. Nie mam absolutnie pojęcia.
To nie jest Tesaryt!
<laughs> Godzinę temu śnieg począł padać na ulicę Flugstadt.
Bo to jest <laughs> Flugstadt.
Nie wiem, to jest drugi tom fagi?
To nie jest drugi tom!
<laughs> Nie no. Mm.
Ale a to było, a to było fajne, dlaczego na to nie wpadłam?
A patrz, ale durna jesteś.
<laughs> Mogłam to wziąć, ale chyba w pierwszym zdaniu jest spoiler chyba.
Niestety w moim też jest gigantyczny spoiler, także wie. E, nie, no clue, drugie zdanie.
W minionym tygodniu ziemia w końcu zamarzła na kość.
Kurwa, to jest tajemna historia.
Nie.
Co?
Nie. Nie, tam za-, zaczyna się też coś tam, że, że śnieg leżał tam od tygodnia, kiedy, coś tam, coś tam.
No właśnie, to myślałam, że to drugie zdanie. W minionym tygodniu co?
W minionym tygodniu ziemia w końcu zamarzła na kość.
W końcu, czyli ktoś chciał, żeby zamarzła. Albo i nie.
Hard to tell.
Jesus, I have no fucking idea.
Gdy już pochłonęłam w ramach śniadania grzankę z boczkiem i podlałam ją filiżanką krzepiącej herbaty, blady bruk, chciałam przeczytać blady kruk z jakiegoś powodu, blady bruk był przypruszony białym puchem. Zwrócę ci uwagę na podlałam ją filiżanką krzepiącej herbaty i podpowiem ci, że to jest tłumaczenie. To nie jest polska książka.
Stara, no fucking clue.
Słuchaj, o, o rzeczy około śniegowe i około zimowe są w tytule tej książki. I ona jest bardzo krótka.
To... No...
No.
Zdefiniuj bardzo krótka. Tak, pokaż. Aż tak krótka? Chrzanisz.
Masz ją. Albo ją miałaś.
Nie ma opcji, że ja coś takiego mam.
Masz.
Jaja sobie ze mnie robisz. To nie jest ani Katherine Arden, ani gówno.
Nie, to nie jest Katherine.
O, niech cię szlak trafi. No stare jaja sobie robisz. To jest nowe? Stare?
Nie, no to stare już dosyć. Słuchaj.
Stare już dosyć i takie małe o śniegu.
Tak, i słuchaj, ostatnio to czytałyśmy jeszcze raz.
Ha?
No.
Co?
Mogłaś o tym zapomnieć, bo ja też chciałam o tym zapomnieć, ale niestety mi się przypomniało. <laughs>
Spieprzaj. Sarah J. Maas.
Mhm.
Nie pamiętam, jak to się nazywa. Coś tam, Srebrne Płomień i tom drugi, tomu trzeciego.
Nie, to nie to, to nie to.
Co?
Tam nie ma zimy w tym, w tytule. Jest w innym, ale Sarah J. Maas. I dwór czegoś tam i czegoś tam. Jak to u Sarah J.
Takie cieniutkie?
Maas. Aha.
<laughs> Nie ma co.
Odpowiedzieć ci?
To ten drugi dwór. Ten cienki, ten...
No, no, no.
Gdzie to jest? Ten! Ten!
No, tak.
Silver, coś tam, star, Frost and Starlight.
Tak, tak. Mroza i blasku gwiazd. W sensie, tak, to jest to.
Mroza i...
Dlatego ja też chciałam o tym zapomnieć.
Ale będziesz miała przesrane teraz.
Dobrze, może być. <laughs> Może być.
Nie no, to to zgadniesz, to to się... Mm. Pasaż kojarzy mi się z sierpniowymi nocami na południu.
Pasaż?
Pasaż.
Kojarzy mi się z sierpniowymi nocami na południu. Pasaż?
Nie wiem, dalej.
Ze starymi skałami i miejscami, gdzie nie dociera światło. Masz za swoje.
Pas? <laughs> Ale co to jest ten pasaż? W sensie w jakim rozumieniu pasaż?
<laughs> Nie wiem, domyśl się.
Co to z tymi skałami? Jeszcze raz.
Za, ze starymi skałami i miejscami, gdzie nie dociera światło.
Że jesienie na południu, tak?
Sierpniowe noce na południu.
Sierpniowe na południu.
No.
Okej, czyli mamy jakiegoś ziomeczka, który żył se na południu, a teraz już nie. I wspomina.
Mm.
A... Dobra, nie wiem, jeszcze jedno.
Z dymem i zgęstniałym i ste... Ym, przepraszam. Z dymem, zgęstniałym i stęchłym, a także burzami i wilgotną ziemią. Wstyd, powiem ci.
I have no clue.
Wstyd. Wstyd. To jest nówka sztuka.
Pasaż? Nówka sztuka?
Czwarte zdanie. Ale najbardziej ze wszystkiego, staruszku, kojarzy mi się z tobą.
O Jezu, to jest Mroczna Krypta?
No! Pasaż, no stara!
Aha, pa!
Wyszło! Nie czyta książek, którym patronuje.
Nie, nie mamy patronatu nad Mroczną Kryptą.
A zapomniałam.
<laughs>
Sorry!
Jeden jeden, moi drodzy.
Sorry! To wiesz dlaczego? Dlatego, że ja tak mentalnie uznaję, że patronujemy wszystkim książkom.
Oczywiście.
Dlaczego my nie mamy patronatu nad Mroczną Kryptą?
Nie wiem.
Łukasz?
Tam było jakieś zamieszanie z tym. Dobrze, słuchaj.
No.
E, gdy nasz statek wypłynął z Dover, na niebie płonął już świt. Specjalnie nie zostawiła, w sensie zostawiłam nazwę własną.
Dover. To nie jest Demon i Mroczna Toń. A nie, to jest Demon i Mroczna... Nie, to nie jest Demon i Mroczna Toń.
Mm-mm.
Przypał. Dover. Nowe czy stare to jest? W której to jest kategorii?
To nie mogę ci jeszcze powiedzieć.
No w której kategorii to jest nowe czy stare? Ja ci powiedziałam, że nówka.
No raczej nowe.
Raczej nowe, czyli stare.
Nie, no raczej nowe, no.
Dover i coś tam świt. No clue, drugie zdanie.
Gdy przybijaliśmy do brzegu, ze skłębionych chmur biła w nas wściekła ulewa.
Excuse me? Wściekła ulewa na sta... Ale jestem beznadziejna. O.
My to, my jesteśmy obie dziadowe.
Stara, nie, to w ogóle przypał jest jakiś. Wiesz, bo jak pierwszy raz zrobiliśmy First Sentence Challenge, to my się bardziej skupiałyśmy po prostu na, wiesz, po pierwsze swoich ukochanych książkach i czytałyśmy ich po pierwsze mniej, po drugie, jak już je czytałyśmy, to je czytałyśmy z taką, wiesz, totalną nabożnością, że wiesz, pierwsze zdanie było istotne.
Nie, tak.
Teraz istotna jest całość. Trzecie.
E, spienione fale szturmowały nabrzeża portu w Calais.
Kale?
Mhm.
To jest to, co jest ta film był i ta baba taka nad tym, nie, ale wiesz, o co mi chodzi.
Nie, niestety nie ma filmu na podstawie tej książki.
Więc weź mi przeczytaj całe, wszystkie trzy.
<clears throat> Gdy nasz statek wypłynął z Dover, na niebie płonął już świt. Gdy przybijaliśmy do brzegu, ze skłębionych chmur biła w nas wściekła ulewa. Spienione fale szturmowały nabrzeża portu w Calais.
Kale?
Mhm.
Jak pisane?
Calais.
Calais.
To cię powinno naprowadzić, wymowa w sensie.
Nic mi to nie mówi. Nie no, w sensie coś mi to mówi. Jezus, jak się nazywa ta książka, co ostatnio czytałyśmy, że oni tam w tej kawiarni siedzieli, ta typiara z tym typiarzem i tak dalej.
Nie, to nie to.
To nie to.
A Calais ci nic nie mówi?
Nie.
A jak ci powiedziałam, że to się pisze Calais?
Nie, absolutnie gówno mi to mówi.
To jest Francuz, francuska.
No. No.
To jest francuska miejscowość.
Tell me more. <laughs>
<clears throat> No słuchaj, z Dover do Calais.
Gdzie jest Dover?
No, nie powiem ci, no.
Teraz zachowuję się jak typowy Amerykanin po prostu.
Słuchaj, Dover jest yy, na wyspach.
To sobie po prostu wiem. Z Anglii do Francji?
Aha.
Za dużo Peaky Blinders ostatnio oglądałam, to jest głupi pomysł. Eee,
No, z Anglii do Francji.
wstyd straszny, prawda? Tak w skali. Na skali od jeden do dziesięciu to jak bardzo wstyd?
Mm.
dziewięć. <laughs> Tak myślałam.
Nie, no nie.
Z Dover do Calais.
Dover do Calais. Z, z naciskiem grube.
Grube, chude?
Z naciskiem na Calais.
Grube.
Tak.
No grubo, grubo.
Aha.
Ugh.
No, to takie jest jakieś.
Ty gadasz jakieś głupoty w ogóle.
<laughs>
Nie ma takich rzeczy tutaj. Czekajcie, ja się muszę zastanowić. Syn! Nie, to Stany, to nie. Z Dover do Calais?
Tak, z Dover do Calais.
No Duna to to nie jest.
No nie. No i tam mogliby tylko po piasku pływać.
My. Czyli ktoś i ktoś.
Aha.
He? Niedawno przeczytałyśmy?
No tak, całkiem niedawno.
Ale to nie będą cztery muzy.
Nie.
Bo przecież...
Nie aż tak niedawno, trochę dalej.
No, no właśnie oni tam nie płynęli nigdzie, więc tak.
Trochę dalej w czasie. Nie no.
Oni tam tylko pociągami jeździli.
Tak.
Grube?
No.
Któryś Zafon?
Nie.
Kocie, pomóż, jak już tu usiadłeś.
Słuchaj, blisko patrzysz.
Blisko patrzę?
Aha.
Znaczy to nie jest ostatnia prawdziwa singielka.
Nie.
Wyczarowanie światła.
No nie, bo tam nie ma Calais.
No właśnie.
W sensie może jest, nie? Ale Szła potem nie pisze.
No, płonący Bóg to to nie jest.
No nie, blisko jesteś bardzo.
To koniec maskarady.
Tak. <laughs> Next.
Next.
<laughs>
Thank you. Next. Dobrze, zobaczmy.
Dobrze, Dawidzie.
Zlituj się, rzucił błagalnie. <clears throat> Oj, proszę, chcę tylko popatrzeć.
To jest Republika Smoka?
Tak. Bez sensu. <laughs> Musiałam spojrzeć, bo powiedziałam, że to ta środkowa.
E, wiem, bo e, wszystkie trzy tomy Wojny Makowej zaczynają się od dialogu.
Technicznie rzecz ujmując, powinnam przeczytać zlituj się i dopiero potem dalej, ale to już trudno.
Każda, każda, każda właśnie z partią dialogową się zaczyna. E, I, i chyba, bo Republika Smoka się chyba zaczyna tą, tą retrospekcją, jak Nerza z bratem jest nad tym jeziorem, nie?
Nie.
I no właśnie, no i tam on, oni się tam potem awanturują, że ten... Dobra, moi drodzy, lecimy dalej.
Lecimy dalej.
Nienawidzę ubierać się jak mężczyzna.
Yy, przewodnik...
Nie. Ale jesteś całkiem blisko, powiem ci.
Co? To nie jest przewodnik dla damy?
To nie jest przewod...
O halkach i korsarstwie?
Nie, to nie... Nie, ale tematycznie one stoją dosyć blisko siebie. Momentami. W pewnym sensie. W sensie jest tam jeden wspólny wątek.
Wiesz, co jest problematyczne, że mnie się na przykład kojarzy z tym Stalking Jack the Ripper. A tego nie czytałam.
<laughs> yy, wiesz co? Yy, jesteś w tym... W tej puli gatunkowej jesteś.
No ja wiem, że to jest tym, ale w tej puli gatunkowej znam te dwie książki.
Nie, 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 nie. Yy, znasz jeszcze jedną.
Ubrana jak co?
Nienawidzę ubierać się jak mężczyzna.
W pobliżu Stalking Jack the Ripper i przewodnika dla damy... Bo...
Bardziej przewodnika niż Stalking Jack the Ripper.
Przewodnik dla damy o hal... po halkach i korsarstwie.
No.
Yy... Ta biała taka, no.
Nie.
Nie, to... <laughs>
Ona nie jest biała.
Było coś, czytałyśmy ostatnio coś takiego.
Nie, nie ostatnio. To jest stare.
To jest stare? Jak stare?
To jest stare. Stare.
Estimate. Tak troszkę.
Ze dwa lata temu.
O Chryste, panie stare, nie pamiętam, co czytałam w zeszłym tygodniu.
Ja wiem.
Krótkie, kurde.
<laughs>
Nienawidzę się ubierać jak mężczyzna, czyli to jest baba, która jest savage, ma klimat y, halek i korsarstwa tego, tak.
Aha. No, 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 no.
No, więc ta baba jest savage, żyje pewnie w jakimś osiemnastym, dziewiętnastym wieku, prawdopodobnie w jakiejś Anglii, czy tam innym, kurde.
No, kinda. Ka, kinda.
Kinda. I to już Imperium Brytyjskie liczymy.
No, nie powiedziałam, że to jest Imperium Brytyjskie.
<clears throat> No.
Next. Bawełniana koszula jest za luźna, bryczesy za duże, buty niewygodne.
Bryczesy, czyli konna.
Niekoniecznie.
Kurwa cię zabił.
Niekoniecznie, ale to jest podobny fason. W sensie, no ten fason spodni jest używany w tym kontekście, o którym jest mowa w tym fragmencie.
To nie jest Maja Siani, jakieś tkając świty.
No nie, ale jesteś cały czas jakby w dobrej puli gatunkowej.
To...
Trzecie zdanie powinno cię naprowadzić.
No.
Włosy mam związane na czubku głowy w kok pod małą marynarską czapką.
To jakiś majtek.
No, trochę tak, trochę tak.
Baba na statku?
No!
To jest Lila Bart.
Niestety nie.
No,
Słuchaj, mówiłyśmy o tej książce ostatnio.
ale robisz ze mnie debila.
Przy, przy, przy okazji jednego filmu mówiłyśmy o niej.
No, jakiego filmu?
No niedawno żeśmy go kręciły, w zeszłym tygodniu chyba.
W zeszłym tygodniu?
W sensie on w zeszłym tygodniu poszedł, a mówię, że...
Patronaty, czyli to jest ten yy, Córka Króla Piratów.
Tak.
No dokładnie. Nie, zero punktów.
Dlatego wiesz, ci powiedziałam, że jak powiedziałeś na przewodniku o halkach i korsarstwie, no to mówię, no w sumie to trochę tak.
Dobrze, to jak chcesz się bawić w starocie, to się bawimy w starocie. Drugiego <laughs> na miasto spadło z nieba z dziewczę.
Z dziewczę?
Dziewczę. <laughs> Dziewczę. A właściwie to mogę ci przeczytać, że drugiego szabatu dwunastego księżyca na miasto spadło z nieba z dziewczę.
Muza koszmarów.
Nie pamiętam, co to jest. <laughs>
Czy ja mogę sprawdzić? Bo masz muzykę.
Tak, to jest Muza Koszmarów.
<laughs>
Tak, bo to jest szloch i skóra miała niebieską ketchup. Idź do diabła, dobrze.
Nie, to bo to albo Marzyciel, albo Muza Koszmarów. Ja w sumie...
Marzyciel to był dzbanie.
To był Marzyciel?
Mhm.
No ale to nie miałam szansy zgadywać dalej! To powinno się liczyć jako jakiś punkt.
Trudno, niech będzie. Pół.
Nie, nie, nie. Słuchaj, to ja teraz ci dam... Dobra, damy to. Wpatrywał się w ekran komputera z rosnącym niedowierzaniem.
Coś mi to mówi.
No.
To jest coś niedawnego.
Tak.
Wpatrywał się?
W ekran komputera z rosnącym niedowierzaniem.
To nie jest Hania Czaban?
Mhm.
To jest Hania Czaban. <laughs> Dobrze.
Jej, cały ten czas.
Jezus, nie wierzy. Dobrze. Ryk płomieni ogniska trudno odróżnić od odgłosów wydawanych przez chłopców z osiedla przyczep i dziewczyn ze szkoły, którzy krzyczą i tańczą w cieniu czegoś.
Co? <laughs> Co to jest, to stare czy nowe?
Nowiuśkie po prostu jak buciki z Zary.
What? Że z ogniskiem?
Ryk płomieni ogniska trudno odróżnić od odgłosów wydawanych przez chłopców z osiedla przyczep i dziewczyn ze szkoły.
To jest przedsionek piekła? <laughs> Tak, czy nie?
Nie zesraj się.
<laughs> Dobrze. Zawsze byliśmy w ruchu, zawsze dążyliśmy do tego, co lepsze, do lepszego życia, czy czegoś w tym stylu.
Znam to! Nie wiem co to. Zawsze byliśmy w ruchu.
Mhm.
To jest... To jest stare?
Y, Boże, z zeszłego roku?
No. Coś mi to mówi. Zawsze byliśmy w ruchu. Dążyliśmy do czegoś lepszego. O mój Boże.
Do lepszego życia, czy czegoś w tym stylu.
Czegoś w tym stylu. Yy, ten. Yy, Arystoteles, Dante odkrywają...
Nope.
A, okay. Zawsze byliśmy w ruchu.
Mhm. Ale wydawnictwo dobre.
Ale tak mi brzmi właśnie. Felix.
Mm-mm.
Gdzie są książki Winnie? W drogę to to nie jest, bo to nie to wydawnictwo. Yy, zawsze byliśmy w ruchu. Dążyliśmy do czegoś lepszego. A, ale się pewnie Łukasz teraz śmieje. Takie, this bitch though.
<laughs>
Eee,
No słuchaj, może trochę tak.
czytałyśmy to?
No, <laughs> lubisz bardzo tę książkę.
Okej, rozumiem, że mamy na tym patronat.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, gdzie są patronaty. Jakie ja robiłam, bo ja robiłam ostatnio TikToka, możecie wpaść na TikToka. E, no, Mroczna Krypta to to nie jest.
Nie. Ty wykorzystałaś bilet na mroczną kryptę.
E, Heartlandy.
Nie.
T, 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 T.
Eee, tkając świty?
Nie.
Snując zmierzchy?
Nie.
No Adi to to nie jest.
Nie.
Dziewczyna ucieka, by ocalić życie. To do dziś to znam. Yy, kompletnie nie mam pojęcia, gdzie leżą książki, które mamy objęte patronatem, bo ostatnio robiłam TikToka z patronatami i po prostu w te książki tak wyciągałam i rozpieprzałam po całym pokoju.
<laughs> One leżą wszędzie.
Jesus, ja mam wrażenie, że to jest coś bardzo ważnego. Daj kolejne zdanie.
Już, wait a sec. Eee, nie mogłam nadążyć za tymi emocjonalnymi turbulencjami.
No, turbulencje, tak. <laughs> No stary, no ja zdurniałam. Gdzie to jest? Ja jak to zobaczę, to ja będę wiedziała, że to jest to. Sorry, że tak łażę, ale ja, wiecie, muszę stresem schodzić. To nie jest żadna szła.
Nie.
Jesus Christ. Ty, ale stary, ja w ogóle mam wrażenie, że ja połowę tych patronatów nie odłożyłam na półkę i one gdzieś wyparowały.
Słuchaj, ja, ja widzę stąd tę książkę.
Gdzie?
No nie <laughs> pokażę ci przecież.
<laughs> To jest któreś Chakraborty?
Nie.
No to co ty tu widzisz?
No ja widzę stąd.
Gówno widzisz.
Ja widzę stąd.
These witches don't burn.
Nie.
No, kpisz sobie ze mnie.
Chcesz trzecie zdanie?
Nie, dam sobie radę. Ten sabat nie upadnie.
Okej. Nie.
Tu nic innego nie ma, co byś mogła widzieć.
Tak?
No.
No patrz, a jednak widzę.
Tu?
A ja nie powiedziałam, że tu, ja powiedziałam, że stąd widzę.
To pewnie gdzieś leży może w pokoju tutaj rozłożone.
Nie, nie.
Trzecie.
Akurat jak zablokowałam tablet.
No sorry.
Um, chodziłam do tylu różnych szkół, że nie pamiętałam już wszystkich ich nazw, a przez te ciągłe zmiany odechciewało mi się żyć.
No zdurniałam, nie mam w ogóle pojęcia.
Powiedzieć ci?
No.
Czy ci dać ostatnią, ostateczną odpowiedź?
Ostatnią, ostateczną podpowiedź.
Słuchaj, to stoi na pierwszym po lewej regale. Twoim lewej.
No stara, no ty... I zły Nivea.
No, patrzysz na to, patrzysz na to.
No ten sabat nie upadnie.
To jest na tej samej półce. Dwie książki dalej. <laughs>
Szeroki przestwór, coś tam oceanu i oczu twoich, tak, no.
Gdyby ocean nosił twoje imię. Dobra, dalej jedziemy, moi drodzy.
Kiedyś miałam matkę.
Wiem, co to jest.
No i co to jest?
Eee, to jest Zmierzch.
Tak.
<laughs>
Popłaczę się. Na swoją obronę mam to, że od dwóch lat mam demencję.
Ale słuchaj, to jest chyba pierwszy raz w historii tego kanału, gdzie wygram jakiś challenge, wiesz, także wiesz, no.
<laughs> Nie no, nie pierwszy. Dawaj.
E, no to jakiś bardzo rzadki, czekaj, to już było, to już było, to już było, to już było. E, słuchaj, zostały mi dwa najtrudniejsze.
Skicham się. Ja mam jeszcze jedno.
To ch- tak?
Jest wciul łatwe. Mhm.
To chcesz tak, no w sumie kurczę, oba są takie se.
No dawaj.
Porównania. Chcesz takie super trudne? Czy w sensie inaczej. Jedno jest trudne po pierwszym zdaniu, ale po drugim już powinnaś wiedzieć.
No. No.
Więc, a to ostatnie jest takie w sumie też jest takie, że po pierwszym nie, ale po dwóch już powinnaś wiedzieć.
Mm.
To słuchaj, zrobimy tak, że ja przeczytam dwa te zdania od razu. Dwa pierwsze.
No, proszę, proszę.
Nadzieja. Oto co święto wiosny, najważniejsze święto w tradycyjnym chińskim kalendarzu powinno symbolizować, prócz rzecz jasna nadejścia wiosny.
Singielka.
Tak.
Jezus, ale się spociłam, jak usłyszałam ten chiński kalendarz.
Ostatnia prawdziwa singielka. Po pierwsze zdanie to jest nadzieja.
Boże, tak. Nadzieja.
<laughs> A potem trzecie to jest od nowa.
Very helpful.
<laughs>
Very helpful, very helpful. Dobrze. Mieszkanie miało tylko jedną szafę, za to było tam rozsuwane, były tam rozsuwane oszklone drzwi otwierające się na mały balkon, z którego dało się obserwować mężczyznę po drugiej stronie ulicy, siedzącego na zewnątrz w samej koszulce i szortach, chociaż był październik i palącego papierosa.
To jest niby takie proste?
Było, dopóki nie usunęłam czegoś z tego zdania.
Czy czego ust nie usunę?
No nie powiem ci, bo to, to wtedy ci sprzedam.
No ale to trzeba było zrobić. <laughs>
Nie.
A ja, a ja, ale ja ci tyle podpowiedziałam.
Muszę, muszę odzyskać honor. Bo tonę, a ty masz jeszcze ponton.
<laughs> Nie mam!
Pływasz!
Dobrze, jeszcze jedno.
E, mhm. Uniósł dłoń w geście powitania, ale tamten mu nie odmachnął.
Czyli trzecioosobowa narracja.
Mhm.
I ktoś jara faję po drugiej stronie ulicy. Jakiś ziomo. I że mieszkanie. Zakładam, że to mieszkanie jest kluczowe tutaj. Ono ma znaczenie? No bo od tego się zaczyna w sumie.
W sensie, no, yeah, kinda it doesn't matter.
A... Dobra, dalej.
Gdy hmm, wszedł do pokoju, hmm, bawił się przeszklonymi drzwiami szafy, otwierając je i zamykając.
No to nie mam pojęcia, co to jest.
Za pierwszym razem zgadłaś to w ogóle po, po dwóch z pierwszych słowach. To jest bardzo stare.
Jest bardzo stare.
<clears throat> Tak.
Czyli jakiś ziomo, który ma pewnie jakieś dziecko, zakładam, bo się bawi tymi drzwiami szklanymi, tak?
W ogóle...
Czy nie?
<laughs> Cudownie to w kontekście jakby...
Czy ziomalka? <laughs>
Dwóch mężczyzn jest w pościeli.
Czyli jest no ziomo tam, co jara faję po drugiej stronie ulicy i ziomek w mieszkaniu.
To trzech facetów jest w takim razie.
A to dziecko to też jest facet?
<laughs> Kto powiedział, że to dziecko?
No, że się bawi drzwiami, to nie dziecko, to dorosły człowiek? <laughs>
<laughs> Stary, jak się skapniesz o kim to jest mowa, to się posikasz.
Ja nie wiem, o kim jest mowa.
Dobra, mogę ci odcenzurować pierwsze zdanie.
No.
Mieszkanie numer jedenaście miało tylko jedną szafę.
jedenaście? To moja ulubiona liczba. Mieszkanie numer jedenaście?
Mhm. Miało tylko jedną szafę.
No.
Jest dwóch facetów w tym mieszkaniu.
No nie, no jeden jest po drugiej stronie ulicy. Ty, to jest Szczygieł!
<laughs> Nie.
Nie? To nie jest Szczygieł?
Nie.
Nie, to jest Małe Życie?
Tak.
To jest Małe Życie, dobra.
I wiesz, gdy Willem wszedł do pokoju, Jude bawił się przeszklonymi drzwiami szafy, ale to dziecko bawi się szafą.
O kurde. Jakby nie patrzeć, Jude to taki bachor Willema był.
No w sumie trochę tak, trochę tak.
Słuchaj, przeczytam ci to ostatnie, co ja mam. Już tak poza konkurencją.
Tak, bo ja już nic innego nie mam. No.
Słuchaj, czekaliśmy godzinę.
Godzinę.
Tak, to jest dialog.
Czekaliśmy godzinę, czyli ktoś przyszedł i to ktoś do kogoś mówi, że czekali godzinę.
Tak.
Nie mam absolutnie pojęcia.
To słowa Audrey.
Jezus, y, śniadanie nie u Tiffany'ego. <laughs> No w sensie, no wiesz, o co mi chodzi, to...
<laughs>
Y, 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 to beżowe takie.
No, no. Nie, to nie jest beżowe.
Nie beżowe, tylko seledynowe.
Tak.
Zielono-seledynowe.
Tak. Powiedzieć ci.
Yy, ja se znajdę. Gdzie to jest?
A gdzie to jest?
Nie wiem, gdzie to jest. No jest Audrey Hepburn na okładce.
No, no.
Ojejku, jak to się nazywa?
No, no, no powiem ci, to już było taki bonus.
Ja nie, ja sobie przypomnę. Nie przypomnę, powiedz mi.
<laughs> Moja lista gości.
Moja lista gości.
Tak. Jej, dojechałyśmy do końca.
Przegrałam, smutno mi, Boże.
Wow, w końcu coś przegrałaś. Coś takiego.
Ale wysłali mi paczkę.
No to dobrze.
Z ręczniczkami na siłkę.
No dobrze, to tyle.
To było na tyle. Zostałam ograna bezczelnie. To był bardzo głupi pomysł ze względu na moją postępującą dwuletnią już demencję. Ja się z koleżanką lubię, jest nam razem dobrze. Do takich momentów jak ten. <laughs> Więc możecie dać, dać znać, ile wy zgadliście i czy byliście gorsi ode mnie. Zakładam, że prawdopodobnie nie, więc proszę pogratulować Annie, bo to jest właśnie jeden z niewielu challenge, który wygrała i jest mi teraz smutno, bo moja rywalizatorska dupa po prostu się teraz ścisnęła ze smutku. Jest mi bardzo wstyd, że nie pamiętam na przykład własnego patronatu w postaci aplausu. <laughs> Ale cyk, stara, o Boże! To było na tyle, zobaczenia następnym razem, bye!